Dzień dobry, moje drogie lwy. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na trzecią kwadrę. Trzecia kwadra Księżyca, czyli czas między 20 a 26 maja, gdyż 27 mamy już nów. Trzecia kwadra, czyli czas, który sprzyja temu, żeby zastanowić się, jakie kompetencje, jakie skillsy chcecie zdobyć, co w sobie rozwijać, następnie poszukać szkoleń, poradników, e-booków, tego wszystkiego, co pomoże Ci w podjęciu właściwych kroków, które z kolei wpłyną na Twój rozwój dalszy, osobisty, zawodowy, romantyczny. Nie wiem, Ty wiesz najlepiej. Ta trzecia kwadra, czyli ostatnia kwadra, to również dobry czas na budowanie wewnętrznej równowagi, czyli wykorzystujemy to, co się wydarzyło w ostatnich tygodniach do tego, żeby wysnuć refleksję, co nam sprzyja, co nam służy, co nam pomaga i co może się przydać w najbliższym czasie. Dobrze jest również zwolnić, słuchajcie, nie pędzić cały czas, pozwolić sobie na słodkie lenistwo, jeśli tego potrzebujecie. Dlaczego? No dlatego i tylko wyłącznie, gdy się zregenerujesz, wróci absolutnie energia do podejmowania dalszych aktywności. Jeśli chodzi o aktywności z kolei, to cały czas zachęcam do aktywności fizycznych, które będą wzmacniać nie tylko Twoje ciało, ale również będą bardzo korzystne i korzystnie będą wpływać na Twoją psychikę. Cokolwiek lubicie, cokolwiek sprawia Wam radość. Trzecia kwadra to, biorąc pod uwagę, że mamy czas wiosny, to nadal bardzo dobry czas na wiosenny detoks i mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju pokarmy, które przyjmujemy, warzyw, owoców coraz więcej. Korzystajcie, słuchajcie. Nie zapominajcie również, szczególnie panie, o codziennych zabiegach pielęgnacyjnych, o tym wszystkim, co sprawia, że no, wasze fizis nabiera blasku. Jeśli chodzi z kolei o pielęgnację, to popielęgnujmy troszkę relacje, więc zamiast pisać godzinami z przyjaciółmi, ze znajomymi na komunikatorach, to trzecia kwadra sprzyja temu, żeby po prostu się spotkać, żeby się umówić na żywo, żeby porozmawiać, żeby po prostu było miło. Dodatkowo trzecia kwadra to odpowiedni moment na szczerą rozmowę z kimś, na kim po prostu ci zależy, bo chodzi o wyjaśnienie jakiejś sprawy, wyjaśnienie zachowania twojego bądź drugiej strony, bądź oczyszczenie atmosfery. Trzecia kwadra, czyli otrzymuj, czyli odpuść, czyli odpocznij i zresetuj. Trzecia kwadra, czyli praktykuj wdzięczność, podziękuj za różne rzeczy, za to, za co jesteś wdzięczny sam sobie również, drogi lwie. Trzecia kwadra, czyli odpuść, odłóż wszystko, co zbyt ciężkie, uwolnij emocje, zastanów się, co powinieneś skończyć, skompletować, komu powinieneś przebaczyć, żeby pozamykać jakieś drzwi. Odpuść kontrolę, zadbaj o regenerację, tak jak wspominałam we wstępie na początku tego filmu. Zastanów się, jakie decyzje należałoby podjąć odnośnie swojej własnej przyszłości. No i czas nowiu, tak? Czyli przyjmuj nowy początek, naładuj się energią, a przede wszystkim oczyszczaj się z niechcianych myśli. I zaczynamy. Trzecia kwadra, otrzymuj.
Strzelca masz w swoim życiu, warto być wdzięcznym za obecność strzelca w Twoim życiu niewątpliwie. Natomiast tutaj jest uzdrowienie i jest balsamiczna energia, jest coś, co przynosi Ci ulgę, jest coś, co przynosi Ci spokój, jest coś, co przynosi w Twoim życiu harmonię. Te wszystkie okoliczności, ludzie bądź miejsca, za to należy być wdzięcznym. Za ich obecność w Twoim życiu należy być wdzięcznym. Pierwsza informacja, ok? A jest lew, który też otrzyma coś, na co długo czekałeś. I teraz powiem Ci wprost. Długo na to czekałeś i dłużyło się mocno, przychodzi ta wiadomość, przychodzi ta właściwa osoba lub w ogóle przychodzą do Ciebie jakieś okoliczności, których pragniesz, wszystko super. Natomiast tutaj jakby przy karcie umiarkowania powiedziałam, że w ogóle spraw nie należy pospieszać, szczególnie w trzeciej kwadrze, odpuścić kontrolę, pozwolić im dalej rozwijać się w sposób organiczny, naturalny. Odpuść, czyli odłóż wszystko, co zbyt ciężkie, uwolnij emocje, przebacz. No, przebaczenie rzeczywiście pokazuje się jako istotne dla Was, są, drogie lwy, są dwa punkty widzenia w tej sytuacji lub dwie strony medalu, jak to mawiają, więc będzie Ci łatwiej przebaczyć osobie lub, no najprawdopodobniej osobie lub osobom, które uważasz, że Cię skrzywdziły lub po prostu zachowały się w stosunku do Ciebie nie fair, jeśli postarasz się odejść od emocji i spróbować zrozumieć motywy, którymi kierowała się druga strona sytuacji. Okay? To jakby może wnieść jakieś nowe światło do tej sytuacji z kolei. Dodatkowo wszystko to, co ciężkie, jakieś poważne decyzje, wiesz, takie poważne związane na przykład z jakimiś ważnymi umowami. No, ja nie mówię, że masz tego nie podpisywać, szczególnie jeśli czekałeś na coś bardzo długo, prawda? Że masz nie iść w tą stronę, szczególnie jeśli czekałeś, pracowałeś nad tym bardzo długo, bardzo długo, ale zobacz, to jest karta wstrzemięźliwości, która mówi, no wiesz co, daj sobie chwilę przynajmniej, daj sobie czas. Na to, żeby jeszcze raz się nad wszystkim zastanowić, podjąć właściwą decyzję, bo za tym idzie branie na siebie większej odpowiedzialności. I tutaj jest ta wymagana jakby ten spokój, wstrzemięźliwość, ten oddech, zanim to zrobisz, zanim w coś skoczysz, zanim podejmiesz decyzję na tak, tak? Zastanów się, jakie to będzie miało dla ciebie dalsze, na przykład konsekwencje w twoim życiu, jakieś poważne sprawy, poważne znajomości, czy jesteś gotów na to być może. Odpocznij, puść kontrolę, zadbaj o regenerację, zajmij się czymś, co sprawia ci przyjemność, dosłownie. Zadbaj się tym, żeby jeśli jest lew, który przez to czekanie tutaj to sprawiało, że jakby czułeś, że jakby twoja moc sprawcza topnieje, to ta trzecia kwadra pokazuje się w energii, która sprzyja temu, żebyś poczuł, że tę moc sprawczą odzyskujesz, drogi lwie, ok?
To jest pierwsza informacja. Natomiast ja bym powiedziała, puść kontrolę, wiesz co, i albo przenieść tą kontrolę na coś, co pozwala ci po pierwsze sfokusować twój umysł na jakichś przyjemnościach i po drugie wytworzyć w tym momencie coś bardzo wartościowego. Później się okaże, że jest to bardzo wartościowe. Więc niech to będą przyjemności, słuchajcie, które może są związane z jakimś waszym hobby. Ten człowiek tu struga w drewnie, <laughs> akurat nie wiem, jakie jest wasze hobby, wy wiecie najlepiej. Natomiast wiesz, on jest mocno skoncentrowany na tym, co robi, wychodzą mu piękne rzeczy, jest to związane z jakiegoś rodzaju jego umiejętnościami. To jest coś, co pozwala mu też odpocząć, więc jeśli chodzi o kontrolę, okej, no to na tym możesz, że tak powiem, łapać kontrolę, na tym się koncentrować, ale niech to będzie coś, co przynosi ci odpoczynek. No i bliżej nowiu, trójka kielichów. Bliżej nowiu jest dobry, fajny, sprzyjający czas do tego, żeby zrobić jakąś imprezę, przyjąć jakieś zaproszenie, spotkać się ze znajomymi. O tym mówiłam we wstępie filmu. No w każdym razie ta trójka kielichów jest kartą dużej radości i ogólnie fajnie spędzonego czasu i to może być resetujące i to jest bardzo fajne, jeśli chodzi o ładowanie nas energią. Dodatkowo to są wszyscy ludzie, okoliczności, możliwości, które powodują, że ty, drogi lwie, będąc w takiej radosnym otoczeniu, przy fajnych ludziach, wesołkowatych, z poczuciem humoru, będziesz po prostu oczyszczał się jeszcze bardziej z jakichś niechcianych myśli i dobrze. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.